Około trzystu milionów lat temu w epoce Kambru zawartość tlenu w atmosferze była o dziesięć do piętnastu procent wyższa niż obecnie. Było to spowodowane występowaniem ogromnych lasów bagiennych w tamtym czasie. Właśnie przez nadwyżkę tlenu na Ziemi pojawiły się niewyobrażalnie duże zwierzęta. Wyobrażacie sobie ważki o wielkości mewy lub karaluchy o rozmiarze mamuta? Ciężko w to uwierzyć, ale właśnie takie zwierzęta w dalekiej przeszłości zamieszkiwały Ziemię. W tym odcinku pokażę Wam największe z nich. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz, a wtedy czeka Cię jeszcze więcej tego typu ciekawych odcinków. Jeśli możesz, zostaw też komentarz oraz łapkę w górę. Aktywność pod filmikami pomaga mi rozwinąć kanał. Meganeura. Gigantyczna ważka, której rozpiętość skrzydeł osiągała siedemdziesiąt pięć centymetrów, a masa ciała sto pięćdziesiąt gramów. Nie tylko większe stężenie tlenu w atmosferze, ale i brak drapieżników sprawił, że Meganeura mogła osiągać maksymalne rozmiary ciała. Pewnie zastanawiacie się, czym żywiła się tak ogromna ważka. Odpowiedź jest prosta, bo tak jak obecnie, innymi owadami. Arthropleura. Czy widząc obecne stonogi dostajecie dreszcze? To teraz wyobraźcie sobie stonogę mierzącą ponad dwa metry. Jednak tamtejsza stonoga mimo swoich ogromnych rozmiarów niewiele miała wspólnego z drapieżnikami, ponieważ była roślinożerna. Skamieniałe ślady artropleury znaleziono w wielu miejscach. Wydają się być długimi, równoległymi rzędami małych odcisków, które pokazują, że poruszała się szybko po dnie lasu, skręcając, aby unikać przeszkód takich jak drzewa i skały. Sarkozuch był jednym z największych krokodylomorfów wszechczasów. Jego wielkość wynosiła od jedenastu do dwunastu metrów, a waga około ośmiu ton. Natomiast jego długie i stosunkowo wąskie szczęki miały aż sto trzydzieści dwa masywne zęby. Gad używał ich do trzymania ofiary oraz rozrywania jej ciała. Uważa się, że starsze osobniki mogły żywić się nawet dinozaurami. Żyły one przeciętnie pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Wielkorak. Ogromne stawonogi swoim wyglądem przypominające jednocześnie raka, jak i pająka. Największe okazy wielkoraków mierzyły nawet dwa i pół metra. Zamieszkiwały one głównie wody morskie i co ciekawe, mimo że miały ciało przystosowane do pływania, to jednak przez większość czasu chodziły po dnie używając nóżek. Wielkoraki polowały głównie na małe bezkręgowce o miękkich ciałach jak robaki. Jednak zdarzało się, że młode osobniki wielkoraków padały ofiarą kanibalizmu przez dorosłe gatunki. Titanoboa. Rodzaj olbrzymiego węża żyjącego na terenach obecnej Ameryki Południowej. Jego szczątki odkryto na terenie kopalni węgla w północnej Kolumbii. Jego długość ciała wynosiła od dwunastu do piętnastu metrów, a masa około jednej tony. Średnica ciała to około jeden metr w najszerszym miejscu. Tak imponujący rozmiar Titanoboa osiągały dzięki wysokiej temperaturze panującej w tamtym czasie.
Dziś również większe zwierzęta ektotermiczne znajdują się w tropikach, gdzie klimat jest najgorętszy. Co ciekawe, analiza czaszki Titanoboa wykazała, że jego gatunek żywił się głównie rybami. Megalodon. Prehistoryczny rekin, największa ze znanych ryb drapieżnych. Ze skamieniałości megalodona zachowały się głównie zęby mierzące nawet szesnaście centymetrów. Na ich podstawie oszacowano, że długość ciała rekina mogła mierzyć ponad osiemnaście metrów. Megalodon był drapieżnikiem polującym prawdopodobnie na wieloryby i inne duże ssaki morskie. Mógł też polować na inne rekiny, ale tych przypuszczeń nie udało się udowodnić. Anomalocaris. To zwierzę jest na tyle specyficzne i nie przypominające żadnego obecnie żyjącego gatunku, że naukowcy musieli przez lata analizować jego skamieniałości. Ostatecznie bezkręgowiec ten otrzymał nazwę Anomalocaris, co w tłumaczeniu oznacza dziwna krewetka. Nie wygląda tak groźnie jak jej poprzednicy? Niech was jej wygląd nie zmyli, ta dziwna krewetka należała do grupy najwcześniej znanych dużych drapieżników. Jak się domyślacie, bez problemu poradziłaby sobie z człowiekiem. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw komentarz i łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zapraszam również na Instagrama oraz fanpage Głodni Faktów.